To się nie mieści w głowie.
Miejska Biblioteka Publiczna zaprosiła na pierwsze w te wakacje spotkanie autorskie z panią Renatą Piątkowską. Bywała pani w Ostrowcu już w naszej bibliotece, przyjeżdża na to spotkanie z panią Malwiną Kożurno. Myślę, że to spotkanie będzie się też cieszyło dosyć dużym wzięciem, dlatego że to jest bardzo poczytna autorka książek dla dzieci, dla młodzieży. Warunki nam dzisiaj sprzyjają, no bo jak Państwo już wiedzą, mówiłem o tym, staramy się robić te spotkania na świeżym powietrzu, przy zastosowaniu wszelkich tutaj środków ostrożności. No i myślę, że publiczność na godzinę jedenastą nam właśnie dopisze i że będzie to godzinne, fajne spotkanie, na którym będzie można posłuchać tradycyjnie fragmentów książek czytanych przez panią Malwinę Kożurno, która zawsze to spotkanie prowadzi i czyta fragmenty książek, i potem nabyć niektóre książki, książeczki dla dzieci i młodzieży. To w poniedziałek od razu mogę powiedzieć, że na ten tydzień zaplanowaliśmy jeszcze dwa spotkania. Myślę, że też pogoda będzie sprzyjająca. W czwartek multisensoryka i w piątek będzie takie spotkanie poświęcone zwierzętom, psom, na które zapraszamy również ze swoimi pupilami.
Nie ma nic lepszego. Recepta jest niezwykle prosta. Mama albo tata, dziadek albo babcia, kolana i książka. Jeżeli weźmiemy malucha na kolana, otoczymy go ramionami, otworzymy książkę, dziecko poczuje, że jest najważniejsze na świecie, bo, bo mama nie rozmawia przez telefon, nie miesza w garnkach, nie odkurza. Mama jest cała dla niego, on jest centrum wszechświata w ramionach mamy i mama czyta. Nic nie możemy dać dzieciom lepszego i piękniejszego jak nasz czas. A jeżeli ten czas jeszcze jest połączony z książką, dobrą, fajną książką, która dziecko zachwyca, to już jesteśmy w niebie. I dziecko, które spędzi godziny na tych kolanach, przeżyje cudowne przygody, w, oczywiście w świecie wyobraźni, ono będzie sięgało po książki, kiedy już przyjdzie na to czas, kiedy będzie już mogło samo czytać. Ono wyrośnie na mądrego, inteligentnego, wykształconego, oczytanego człowieka, który ma swoje zdanie, umie go bronić. No, nie, nie dokonamy tego na etapie dziewiętnastolatków, dokonamy to na etapie dwu, trzy, cztero, pięciolatków. I tu jest właśnie to, że często autorzy literatury dziecięcej są niedoceniani. Ja to twierdzę z uporem. Żadna prestiżowa nagroda, Nike lub jakakolwiek inna, w ogóle nawet się nie śniło, żeby była wręczana autorom literatury dziecięcej, ale gdyby nie my, nie czytano by naszej noblistki. Gdyby nie my, nie wyrastałyby pokolenia ludzi czytających, bo to my sprawiamy, że one zaczynają kochać i czuć książki, i czuć potrzebę czytania.